Dzień dobry. Dzisiaj znowu Finlandia. Znowu Finlandia, czyli dwa magiczne słowa. Bardzo się cieszę, że znowu Finlandia. I to ta Finlandia, którą wydaje polska wytwórnia. Oczywiście tego już mieliśmy dużo wcześniej, choćby za sprawą właśnie tejże wytwórni, która dzisiaj też będzie jakimś tam bohaterem tego materiału. Wolfspell Records z Wrocławia od dawna wydaje rzeczy z północy, właśnie w szczególności z Finlandii. No i po raz kolejny fajnie, że zespół, który został już przez tę wytwórnię wydany kilka lat wstecz, powraca też pod tym szyldem, pod tym sztandarem Wolfspell Records z najnowszym materiałem. Mowa o Kirottu. Zapraszam. Kirottu. Otóż w 2021 roku, czyli już dosyć dawno temu, Wolfspell Records wypuścił debiut Kirottu, Deity Embers. To był ten album. Jeśli ktoś go przegapił, to bardzo źle zrobił. Powinien szybko nadrobić ten błąd. I to był 2021 rok, więc już dosyć dawno temu. No i teraz Kirottu powraca z kolejnym albumem zatytułowanym Barren. Kirottu to taki projekt, zespół w zasadzie, bo tam jest kilku panów, ale tak naprawdę za wszystko odpowiada jeden. On komponuje całą muzykę, pisze teksty i tu go właśnie teraz widzicie, tak sobie tam chyba jakiś świecznik trzyma. Jest to człowiek bezgranicznie zakochany w latach 90. i norweskim black metalu z lat 90. Bo Kirottu to jest, no nie powiem cover band, bo to by była totalna przesada oczywiście. Natomiast to jest zespół, który hołduje latom 90., może momentami aż do przesady, ale to za chwilę Wam pokażę dlaczego, ale to jest piękne. Dla ludzi, którzy na tych latach 90. się wychowali, tak jak na przykład Michał z Wolfspell, czy ja, myśmy zresztą sobie o tym rozmawiali, no to łezka się wokół kręci, sentyment jest ogromny i ja na początku, kiedy Michał mi to przysłał, odpaliłem i no nie zachwycił mnie, gdyż pamiętałem debiut, bo ja tego debiutu dużo słuchałem, Deity Embers, a ten album jest od debiutu troszkę Gładszy, troszkę ma jednak czystsze brzmienie i tutaj pod tym względem bardziej pasowała mi jedynka, ale ponieważ na Barren też wszystko krzyczy aż lata 90. norweskie, no to oczywiście przysiadłem do tego krążka i krótko mówiąc, jest naprawdę bardzo dobry. Barren to album, który zawiera 8 kompozycji i trwa 35 minut prawie, czyli nie najgorzej. Na szczęście też w Jewel Case'ie. Tu akurat okładka już nie jest tak dobra dla mnie jak z jedynki, tam bardziej mi się ona podobała. Natomiast sama oprawa, wydanie i tak dalej, tu jest fajnie, bo książeczka jest gruba. Naprawdę robi to dobre wizualne wrażenie, także nie ma się kompletnie do czego przyczepić. I słucha się tego przede wszystkim doskonale. No bo sami powiedzcie, to co przed chwilą słyszeliście, no to to jest po prostu żywcem wyciągnięte z katalogu największych klasyków lat 90. Świetna rzecz po prostu. I tutaj takich momentów oczywiście jest więcej. W zasadzie takim momentem jest cały ten album, bo cały ten album to jest jeden wielki hołd dla lat 90. On jest bardzo spójny, on jest bardzo jednorodny, może poza kończącą go kompozycją, ale do tego dojdziemy. Tak jak mówiłem, dla mnie Barren jest o tyle gorszy od Deity Embers, że Deity Embers to był album troszkę brudniejszy, taki troszkę bardziej podziemny, natomiast Barren już takowy nie jest. On brzmi dużo lepiej, dużo gładziej, aczkolwiek oczywiście nadal zachowuje masę energii, agresji i tak dalej, i tak dalej. To wszystko tutaj jest, to nie jest Barren nie jest krokiem w stronę plastikowego Dimmu Borgir. Ja bym to określił mniej więcej tak, ponieważ tu jest bardzo dużo odniesień do Emperora. Oczywiście nie tylko, ale pamiętam, że jak pierwszy raz usłyszałem Deity Embers, to bardzo mi się to skojarzyło z Emperorem. Określiłbym to, że Deity Embers to jest taki In the Nightside Eclipse. Oczywiście zachowując wszelkie proporcje, to tylko kwestia porównania, odniesienia jakiegoś. A Barren to już taki trochę bardziej Nine Equilibrium.
To oczywiście mu nie umniejsza w żadnym stopniu, bo to jest świetny, świetny album. Tutaj są utwory, które naprawdę potrafią porwać. Co prawda jest też tak, że jakby ten początek jest mocniejszy od drugiej części płyty, szczególnie trzy pierwsze numery, ale na przykład ostatni to też jest hicior niesamowity. No ale tutaj teraz właśnie zaprezentuję Wam fragment totalnie hitowy. Nic Was na tym albumie nie zaskoczy kompletnie, no może poza jednym motywem ostatniej kompozycji. Natomiast tak poza tym ludzi, którzy znają i słuchają black metalu norweskiego, ale nie tylko, po prostu black metalu, to kompletnie nic tutaj Was nie zaskoczy. Natomiast tu nie chodzi o to, jakie są składniki, tylko jak zostały połączone. A zostały połączone w sposób wręcz doskonały, totalnie podręcznikowo, ale to nie umniejsza, znaczy nie zabiera im jakiejś tam spontaniczności, nie zabiera tego ducha, nie zabiera tego uczucia, że obcujesz z czymś stworzonym przez kogoś, kto jest totalnym maniakiem lat 90., w szczególności norweskich. Bo takie rzeczy się po prostu czuje, szczególnie jeśli ma się tę muzykę we krwi. Ja na przykład ją mam, bo wychowywałem się na norweskim black metalu lat 90., wtedy, kiedy on cały czas się tworzył i te płyty wychodziły na bieżąco. Także słuchając takich rzeczy, szczególnie miałem to uczucie przy jedynce, no bo to też był nowy projekt dla mnie, więc to dla wszystkich zresztą, bo to był debiut. Takie miałem uczucie, że gdyby Die to Embers wyszedł w latach 90. w pierwszej połowie, to też by był uważany za jednego z klasyków norweskiego black metalu. A gdyby Barren wyszedł w drugiej połowie lat 90., to też byłby jednym z klasyków norweskiego black metalu. Bo to jest tylko ta różnica, że tutaj jakby nie wiem, czy twórca, autor obu albumów chce iść tą drogą, jak ten mniej więcej black metal ewoluował. Może lepiej nie, bo za chwilę moglibyśmy dojść do naprawdę kiepskich już podrygów norweskiej sceny, ale na razie doszedł do tego etapu, który jeszcze jak najbardziej jest znośny. I jemu to się udało zrobić świetnie, bo to jest nie dość, że tak jak ten poprzedni fragment naprawdę chwytliwy, to tutaj jest masa wspaniałych, wspaniałych melodii.
Ósmy utwór, który też jest w zasadzie, no to jest ten, on wydaje się, że zapoczątkowany jest dosyć normalnie, potem zaczynają dziać się ciekawe rzeczy, ale w ogóle warto zwrócić uwagę na ten fragment, który był przed chwilą, ten początek. To jest taki najbardziej fiński wtręt w cały album, bo ten album generalnie jest niesamowicie norweski, ale początek ósmego numeru, ten motyw, no jest taki zmierzający w stronę tego dzisiejszego fińskiego black metalu. Fajny ukłon, jeśli to było zamierzone, żeby tak to właśnie odbierać, to bardzo mi się to podoba. Ale ten utwór potem rozwija się w dosyć niespodziewanym kierunku. Kirottu generalnie gra dosyć szybko, znaczy to przede wszystkim średnie tempa. Dzięki temu też ten album jest tak chwytliwy, no bo wiadomo, że do tego najlepiej się tupie. Ale jest tutaj też numer, który ma w sobie niesamowitą moc, niesamowitą siłę. Jest zagrany wolniej, tytułowy Barren. I pokazuje on, że Kirottu sprawdza się w najróżniejszych wersjach black metalu z lat 90., bo tutaj tak naprawdę to jest wszystko z tych lat 90., no może poza jakimś zatrzęsieniem akustyków, poza ambientowymi kompozycjami, ok, natomiast są kawałki szybkie, są kawałki chwytliwe, są kawałki wolniejsze. Trójka Barren to jest właśnie numer wolniejszy.
Podsumowując, bo czas już na podsumowanie, tak jak mówię, moje pierwsze zderzenie z Barren nie było aż tak bardzo porywające mnie samego, bo troszkę mnie to brzmienie wkurzyło, ale stwierdziłem, że przecież w drugiej połowie lat 90. też się tak właśnie grało i jeśli ktoś chciał to właśnie naśladować, no to Kirottu zrobiło to doskonale. Także ten album jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. On przede wszystkim też jest dużo bardziej chwytliwy i dużo bardziej słuchalny od jedynki. Jedynka powalała klimatem, atmosferą takiego naprawdę tego norweskiego podziemia z początków, a dwójka powala właśnie melodyką, powala tą chwytliwością, lekką przebojowością, ale też mocą tej produkcji, bo tu naprawdę jest siła, to wszystko jest naprawdę bardzo wyraziste. Czy to klawisze, które zastosowane są wzorcowo po prostu, czy to gitary, które naprawdę bardzo dobrze zaznaczają swoją obecność. Wokale. Tutaj generalnie nie ma się do czego w ogóle, w najmniejszym nawet stopniu przyczepić, bo Kirottu to mogliby po prostu wykładać gdzieś tam w szkole, jak dzisiaj zagrać coś, co można by wrzucić w lata 90. i ktoś by pomyślał, że to pochodzi z lat 90., no to właśnie oba te albumy Kirottu mogłyby posłużyć za przykład na takich zajęciach. Także bardzo polecam. Wolfspell Records, więc bez problemu kupicie. No. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo. Do następnego.